Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób możemy stworzyć na przykład napis na ścianie, albo po prostu połączenie jakichś dwóch materiałów albo większej ilości. Bo o to tu chodzi. Nie chodzi tutaj oczywiście o stworzenie takiej tekstury w Photoshopie, no bo to byłoby banalne. Więc chodzi o to, żeby mieć oddzielnie teksturę ściany, taką jak widać, i żeby można było na nią w 3ds Maxie nakładać jakieś dodatkowe elementy. Na początek ściągnąłem sobie kilka tekstur z CG Textures, jakieś właśnie takie napisy, czy tam cyferki. Następnie musimy przygotować sobie z tych tekstur takie maski czarno-białe, coś takiego. Czyli żeby tylko biały i czarny kolor powiedzmy, no i tam jakieś cienie szarości. Tam nie będę pokazywał za bardzo, jak to robić, tam tylko z grubsza. Oczywiście zrobiłem to w Photoshopie, więc mamy coś takiego. No ja osobiście dodaję levels, żeby po prostu zwiększyć kontrast. Potem jeszcze raz. Tu mamy coś takiego. Tutaj zmerge'owałem te poprzednie warstwy i po prostu używając color range, czyli select color range, wybieram sobie tutaj i zaznaczam mi te białe, czy tam jaśniejsze obszary. No i finalnie mamy coś takiego, to jeszcze trochę trzeba oczyścić z jakichś takich brudów. No i tyle. Powstaje nam taka maska. W tych kolejnych było tak samo, tylko łatwiej, bo nie było tutaj tak wielu cieni, tylko czary i szary. Więc mamy saturację tutaj zmniejszoną i levelami mocno kontrast podkręcony. Tutaj to też zmerge'owałem, czy skopiowane warstwy i z color range zaznaczyłem sobie czarny i też tam trochę poczyściłem. No i tak samo w tym wypadku. Tutaj było chyba najprościej. No i w każdym razie, jak już mamy coś takiego, ważne jest, aby mieć te nasze napisy bez tła, czyli żeby można to było zapisać z kanałem alfa. Więc bierzemy to sobie i zapisujemy jako na przykład, nie wiem, PNG. I on wtedy już uwzględni, że to jest właśnie kanał alfa, czy jakąś przezroczystość. Czyli jak mamy na przykład tutaj wersję w JPEG-u i z kanałem alfa. No jak tutaj jest kanał alfa, to widzicie, że kanał alfa jest pokazywany na czarno, a w miniaturce wygląda, jakby było na biało. Więc w każdym razie mamy tekstury, więc przechodzimy do 3D Maxa. Ok, więc dążymy do czegoś takiego. No to najpierw potrzebujemy zwykłą teksturę ściany.
Czy tak naprawdę to nie byłaby ona potrzebna, no ale jeśli chcecie mieć jakąś teksturę ściany, no to też ściągnąłem sobie CG Textures. No, coś takiego. Tam jest dużo do wyboru. Chciałem, żeby było po prostu lepiej widać. Więc to wrzucamy sobie, przypisujemy. Można dodać tutaj UVW map na box. Ja go tutaj w ogóle nie zmieniałem, czyli widzicie, że ten box jest takiej samej wielkości, znaczy box UVW map takiej samej wielkości jak ten box obiektu. Nie ruszałem go. No dobra, no jakbyśmy wyrenderowali, to po prostu byłaby goła ściana, więc już nie będę tego renderował. I teraz co zrobić, jeśli chcemy jakiś napis? Skopiuję sobie ten materiał, powiedzmy tutaj. I teraz bierzemy sobie vray, znaczy klikamy vray i wybieramy vray Blend Material. To bierzemy Keep i to jest nasz base material, czyli ten główny. I tutaj możemy sobie dodatkowo miksować kolejne materiały. No tutaj się upomina, że jest już materiał o takiej nazwie. Jeśli chcemy, żeby dalej było naszą ścianę, teksturę naszej ściany widać, to trzeba wejść głębiej i tutaj kliknąć i się pojawi. No dobra, i teraz jeżeli chcemy na przykład jakiś pierwszy napis, to klikamy sobie tutaj, bierzemy vray MTL. Jeśli się chcecie pobawić, to radzę zawsze jakiś taki intensywny kolor dać, żeby po prostu było dobrze widać, a nie powiedzmy zbliżony do koloru ściany, bo czasami są to dość subtelne różnice, więc radzę jakieś takie intensywne kolory. No i teraz, jeśli byśmy zrobili to w taki sposób, że wzięlibyśmy tą naszą, powiedzmy tą naszą maskę w JPEG-u, wrzucili tutaj, no to też by się to zmiksowało. A tutaj już widzę, że powinny być odwrócone kolory, więc bierzemy, już nie będę zmieniał tego w pliku, tylko tutaj wezmę invert i OK. Przypisujemy. No i powiedzmy jest OK, tylko pojawia się problem, co zrobić, jeśli chcemy, żeby ten napis był mniejszy, a żeby rozmiar tekstury ściany pozostał takiej samej wielkości. A tu się pojawia trochę problem. Czy nie jest tak naprawdę problem, ale po prostu nie każdy o tym wie. Trzeba dodać tutaj kolejny UVW map, tylko tutaj mamy do wyboru map channel. Wszystkie domyślne tekstury mają map channel 1, czyli jeśli teraz wezmę sobie tutaj, wyświetlę teksturę, no i jeżeli zmienię rozmiar tego UVW, no to zmieni się zarówno ten napis, jak i tekstura ściany. No, czyli to jest ten problem, o którym mówiłem. Więc co zrobić, aby tak się nie stało? Więc wchodzimy sobie tutaj w naszą maskę i ustawiamy sobie tutaj Map Channel 2. I teraz dodajemy kolejny UV map. Możemy wziąć box i tutaj bierzemy Map Channel 2. Teraz bierzemy, żeby wyświetlił. Wyświetla Map Channel 2. I teraz, jeśli byśmy chcieli, żeby było to w proporcjach odpowiednich, no to ja zazwyczaj robię tak, że patrzę tutaj, jaka jest rozdzielczość, czyli 1600 na 1065. Czyli tutaj powiedzmy przez 60 na 1006,5. No i teraz mamy w proporcjach. No i teraz jeśli weźmiemy sobie, spojrzymy, niestety raczej nie da się zrobić tak, aby wyświetlał, znaczy no nie da się zrobić tak, aby wyświetlał zarówno teksturę ściany, jak i tę naszą maskę. No więc zobaczymy to dopiero na renderze. No już mamy taki sukces, powiedzmy połowiczny, no bo już jest nasza tekstura ściany jest odpowiedniej wielkości, napis też jest, tylko że no się powtarza, a powiedzmy, że chcielibyśmy, aby był tylko w jednym miejscu. Więc jak to teraz zrobić? Więc można spróbować tak, że tutaj sobie odhaczamy tile i wtedy się nasza tekstura już ta nie powtarza. Jak widzicie, będzie tylko raz powtórzona. Tylko że w ten sposób no, pojawi się taki problem, że w miejscu, gdzie się nie powtarza, to jest traktowane jako biały kolor. No i widzicie, i ściana jest tylko tutaj widoczna, tu gdzie jest czarna. No i może spróbujemy tutaj coś zrobić. No nie, to też nie powinno przejść. Nie, też nie da rady. W każdym razie ja obecnie wymyśliłem sobie taki sposób, że właśnie nie ładuję JPEGów, tylko pliki PNG z kanałem alfa. Więc wrzucam, przyciągam nasze PNG, teraz klikamy render, no i dalej się nic zmieniło. I tutaj musimy sobie wybrać Mono Channel Output, wybieramy alfa i teraz dalej nie działa.
Więc może spróbujemy odwrotnie. Tutaj wybieramy RGB Channel Output i tutaj Alpha as Gray. Dobra, klikamy. No i teraz powinno być już w porządku. Dobra, tu bierzemy sobie invert, odhaczamy jednak. No i dobra, jest już znowu prawie dobrze, ale tutaj mamy kolejny problem. Więc widzicie, napis jest raz. Jakby ten najbardziej intensywny kolor jest w miejscu właśnie napisu, ale z jakiegoś dziwnego powodu, nie do końca zrozumiałego dla mnie, ściana się zachowuje, jakby też się miksowała z tym drugim materiałem, który ma być tylko materiałem napisu, a się miksuje jeszcze ze ścianą. I nie do końca wiem, dlaczego się tak dzieje, ale kiedyś wymyśliłem sobie taką metodę, że klikam sobie tutaj bitmap, wybieram mix, keep, tutaj sobie to kopiujemy, tutaj wywalamy. Więc tak naprawdę robimy to samo, w sensie w miejscu, gdzie jest... No to musimy chyba odwrócić te kolory, chociaż zobaczymy. Więc w każdym razie w miejscu, gdzie jest biały, jest czarny, a w miejscu, gdzie jest czarny, jest biały. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i nadal coś jest nie do końca w porządku. Dobra, klikniemy jeszcze raz. Odwrócimy kolory. No i dalej jest nie tak. I teraz znowu z jakiegoś powodu trzeba coś tutaj zmienić. Więc tutaj sobie odwrócimy, bierzemy alfa, a tutaj weźmiemy RGB. Teraz klikamy render. OK. Zmieniamy kolory. No i w końcu się udało. Trochę to zamieszane. Ja też trochę zamieszałem, ale trochę się inaczej zachowuje alfa, kiedy używamy tej naszej maski w mix. Więc zaraz zadam jeszcze raz kolejny napis, tylko może to już będzie to trochę jaśniejsze. Dobra, zatrzymuję. Ten weźmiemy sobie, przesuniemy. Powiedzmy tutaj. I zrobimy kolejny. Weźmiemy copy. I ten zrobimy na przykład, nie wiem, o, dobra, taki żółty, tylko bez zielonego. Dobra, i teraz użyjemy sobie Powiedzmy tego. I od razu zrobimy tak, jak już teraz posiadając tę wiedzę byśmy zrobili. Czyli wchodzimy sobie tutaj, wybieramy mix, bierzemy te nasze PNG, wrzucamy tutaj. Ustawiamy map channel teraz na 3, ponieważ to jest już dwójka. Potrzebujemy trójki. To już wywalę, albo dobra, zostawię. Biorę map channel 3. Biorę, żeby wyświetlił box. No jeśli chcemy, żeby było w proporcjach, no to patrzę, jaką ma rozdzielczość. Dobra, powiedzmy coś takiego. Dobra, i teraz oczywiście odznaczamy, żeby się nie powtarzało. Wchodzimy z Isolate Selection, zobaczymy, co wychodzi. Chodzi nam coś takiego, czyli teraz odwracamy kolory. Wychodzi nam coś takiego. I to już jest właśnie kwestia włączenia tej alfy, czyli wchodzimy tutaj, włączamy alpha, Mono Channel Output alpha. No jednak musimy odwrócić te kolory tak jak były. Dobra. I tak, no i udało się. Trochę to zamotane, ale najważniejsze, że da się tak zrobić. Więc zrobimy jeszcze trzeci. Ten niech będzie, powiedzmy, jakiś taki niebieski. Dobra, mix. Bierzemy PNG, przyciągamy, wyłączamy tile. Tutaj bierzemy alpha. Bierzemy sobie map channel na 4. A tutaj też się nie wyświetla. Dobra, patrzymy, jak wychodzi. No i działa.
Jak widzicie, te napisy też jakoś mogą na siebie nachodzić. Nie trzeba tworzyć dodatkowych tekstur, można sobie to jakoś tam zawsze zmienić w każdej chwili w 3D Maxie, jak będziemy chcieli. Więc reasumując, potrzebujemy PNG z kanałem alfa. Wrzucamy tutaj do mix. Zaznaczamy monochannel output, tutaj alfa, odznaczamy tile i mamy. Jeśli na przykład chcemy, żeby się nam bardziej te nasze napisy trochę z tą ścianą zlewały, żeby nie był taki kompletnie inny kolor, to trzeba tutaj trochę biały przyciemnić. Widzicie, są bardziej wtedy wypłowiałe i są bardziej ta ściana przebija, więc może nie aż tak bardzo, ale jeśli byście chcieli, żeby nie było to taki kompletnie odcięty kolor, to można tutaj właśnie sobie zmienić. Czarnego nie radzę ruszać, bo wtedy cała ściana złapie właśnie kolor, a tego się cały czas staraliśmy uniknąć. Więc tu bierzemy sobie czarny kolor. A jeśli na przykład, jeśli byśmy chcieli, żeby w miejscu naszych liter nie był jakiś kolor, tylko na przykład jakaś inna tekstura, no to wystarczy wejść tutaj w ten nasz materiał i to możemy stworzyć cokolwiek, jakikolwiek chcecie materiał. Nie wiem, nawet lustro można, naprawdę wszystko. To jest to zwykły materiał. Ja tutaj sobie przyciągnę taką teksturę ściany, czyli w miejscu, gdzie był niebieski, pojawia się druga ściana, więc można sobie w taki sposób miksować nasze materiały. No i przeliczyłem sobie jeszcze raz. No i finalnie mamy taki efekt. Więc jak mówiłem, można tak dawać napisy, albo na przykład jeśli byście chcieli, żeby połowa ściany wyglądała trochę inaczej, albo żeby były jakieś zacieki, no to można to robić właśnie w taki sposób.